Czekaj! Wygląda na to, że tym razem przepadł na dobre. Ale raczej nie powinniśmy tu zostawać, by sprawdzić to na własnej skórze. Najbliższe miasto to Rzeczna Puszcza. Mój wuj jest tam kowalem i na pewno będzie mógł ci pomóc. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia! Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
Od lat poluję i łowię ryby w tych stronach. Moje kłusownictwo nik... Rozejrzyj się. Mhm.
Nie co dzień mamy gości w Rzecznej Puszczy. Hadwar? Skąd go znasz? Chętnie pomagam przyjaciołom Hadwara. Ale odpowiedz na moje pytanie. Skąd go znasz? Co? Smok? W Helgen? To wyjaśnia, co wcześniej widziałem. Coś lecącego doliną z południa. Miałem nadzieję, że mnie oczy mylą. Smok! Tutaj, w Skyrim! Do czego to doszło? Najpierw wojna, teraz smoki. Podobno nieszczęścia chodzą parami. Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście w okolicy jest smok. Rzeczna Puszcza jest bezbronna. Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoim dłużnikiem. Jak powiedziałem, chętnie pomogę. Weź wszystko, czego ci trzeba. Tylko nie przesadzaj. Mhm. Weź co chcesz. Oczywiście w granicach rozsądku. Przejdź na drugą stronę rzeki i udaj się na północ. Zobaczysz ją, gdy miniesz wodospad. Kiedy dotrzesz do Białej Grani, wspinaj się dalej. Gdy dotrzesz na szczyt wzgórza, będziesz w Smoczej Przystani. To pałac Jarla. Jarl Balgruuf rządzi Białą Granią. To dobry człowiek. Może przesadnie ostrożny, ale mamy niebezpieczne czasy. Jak na razie udaje mu się trzymać z dala od wojny. Obawiam się jednak, że to nie potrwa długo. Raczej nie przepada za Ulfrikiem i Elisif. Czy można mieć mu to za złe? Ale na pewno okaże się lojalny wobec cesarstwa. Nie jest zdrajcą.
Oczywiście. Skyrim zawsze było częścią cesarstwa. To nie oznacza, że popieram wszystkie ostatnie działania cesarstwa. Ale Nordowie nigdy nie byli fałszywymi przyjaciółmi. Nie ma problemu, jeśli potrafisz. Kamień szlifierski ulepszy twój oręż, a stół możesz wykorzystać do modyfikacji pancerza. Jeżeli masz surowce, możesz skorzystać z kuźni, żeby wyprodukować coś nowego.
Wujek Albo, witaj.
Miłego dnia. Hadvar! Talosowi niech będą dzięki. Twój przyjaciel opowiedział mi o Helgen. Wejdź. Sigrid da ci coś do jedzenia i opowiesz mi wszystko.
Smok! Widziałam smoka!
Co? Czego chcesz, matko?
Był wielki jak góra i czarny jak noc.
Faendal myśli, że może mi odebrać Camillę Valerius, ale wciąż mu powtarzam, że ona jest...
Przeleciał prosto nad kurhanem.
Smoki? Daj spokój.